Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, a to jest kolejny odcinek Simów, <clears throat> przepraszam, Simsów trójki. No, ostatnio mieliśmy ślub, yy, Czesław ożenił się, no właśnie, no właśnie z kim, zaraz zobaczymy z kim, mniejsza z tym, ale no i tego pana majątek był tak wielki, yy, że, no właśnie, z kim się ożenił? A, właśnie, yy, nie, czekajcie. Co jest? Co tu jest grane? Dobra.
What?
Aha, dobra. Yy, Gobiasem, z młynem Gobiasem teraz. Yy, wielkość pana, yy, znaczy bogactwo pana Gobiasa było tak wielkie, że naprawdę yy, mogłem tutaj rozbudować mieszkanie. Myślę, że wam się to spodobało. Ostatnio, yy, no kawałek nie było Simsów, ale, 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 ale yy, przede wszystkim co chciałem wam powiedzieć, to to, że yy, no, o, czekajcie, może też będzie, może też będzie coś takiego tutaj jeszcze. Szukaj pracy, dobra. Yy, ostatnio nie było Simów, ale odcinek ostatni był bardzo, bardzo długi. Pomyślałem, że to yy, wam wystarczy. No ale dzisiaj postanowiłem coś zrobić naprawdę ciekawego. A, i jeszcze jedno, jeżeli wam się yy, ostatnio podobało i teraz też wam się podoba, to pamiętajcie o jednym czymś fajnym, czyli łapkę w górę, bo wtedy będę wiedział, że wam się to podoba i chcecie nadal to oglądać. I to mnie motywuje. Dobra, zobaczymy co tutaj. Szukamy pracę, pracy dla naszego Gobisa, tak? Gobiasa, Gobis, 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 Gobias. Dobra, szukaj, ma, ma naprawdę dobrą pracę, ma dziewięć. No, eee, anuluj, trzydzieści osiem, co to jest? trzydzieści osiem, zaraz przeczytamy naszą kolejną książkę. Jesteśmy yy, dwa dni, my, no, jesteśmy po ślubie, dobra. Czesław chyba przeczytał książkę, może coś...
Zarbomble D?
Yy...
Stieg?
A, głodny jest, głodny jest, no to podaj obiad, yy, surówka, myślę, że to może być coś fajnego. W końcu mamy jakąś nową, no naprawdę urządziliśmy tutaj na perfekcyjnie mieszkanie, naprawdę wygląda to wszystko dosyć fajnie. Kupiliśmy kilka nowych rzeczy, mianowicie sprzęt kuchenny, no i trochę coś do yy, pokoju. Mamy duży, mamy salon w końcu, o którym gadałem tyle odcinków, żeby nam się przydał. Podzieliliśmy nasze pokoje na dwa, bo tutaj nie ma co przeszkadzać Krzyśkowi. Tutaj już jest łoże małżeńskie Czesława i Gobiesa. Naprawdę fantastyczna para, tak muszę powiedzieć. Yy, <laughs> może to śmiesznie wygląda, ale tak jest, no mamy tutaj ładne szaf, mamy ładną szafeczkę, może jeszcze jakąś kupię jedną. Mamy piękny stół, dosyć drogi, ale opłacało się, się zaraz Krzysiek powinien wrócić z pracy. Yy, no jeszcze do dwudziestej pierwszej, aha, to jeszcze w sumie trochę czasu, ale my, my przez ten czas możemy coś zrobić takiego, może Czesław to zrobi.
Huh. Or
Yy, Zawołaj wszystkich urząd przyjęcie, urząd przyjęciowy, dobra. Więc nie smakuje ci, Czesław? <clears throat>
Nargu Gur.
Chyba mogło być lepsze, nie? Może bym tak wymienił tutaj jeszcze zamiast tych dwóch łazie-, kuch-, dwóch części kuchni. Znaczy, może zamiast tej jednej wielkiej kuchni, może bym zrobił dwie łazienki. Mam trochę kasy, można by to wykorzystać na przykład na wannę jakąś wielką, bo mamy kabinę prysznicową może podwójną. Ta kabina prysznicowa może zostanie przesunięta, na przykład w ten róg. Dobra.
Vazorble? Shubi Vazorble.
No dobra, teraz może się uda. Przyjęcie domowe, czas rozpoczęcia dwudziesta pierwsza, tak, dwudziesta pierwsza, myślę, że tak. Kilka simów, okej, teraz ja będę mógł, o, może przyjmiemy to kilka lat dziewczyn, może dzieci nie będę przyjmował, ale jakieś mało, nie wiem powiedzieć, małolaty, jakieś by się <laughs> przydały. Yy, dobra. Za dużo osób nie będę tutaj przygotowywał, bo dobra, chyba, nie wiem, tutaj jest, mamy wszystkich. A czemu nie mogę, czemu nie mogę w ogóle przyjęcia zrobić? A, wybierz, yy, strój swobodny, okej. Kuźwa, to dlatego chyba nie mogłem nic rozpocząć. Strój wizytowy, dobra, strój wizytowy przyjmij. O dwudziestej pierwszej Czesław.
Uh, Shesme.
Dobra, doskonale.
Zim Shesme do.
Podaj obiad. Yy, jest na szybko.
Oh.
Podaj obiad.
Mm, mm. Zorksy.
Posprzątaj, posprzątaj, Czesław, posprzątaj. Bo tutaj nie może być.
Sure.
Co tu można zrobić? Dobra. Dobra, yy, mamy trochę czasu, nie, w sumie niewiele. Tutaj sobie zrobimy jeszcze łaźnię do tego. Myślę o... o... Tu, tu, tu. Nie, nie stać na najlepszą, ale może na taką. Nie, ona troszeczkę może przesadzona. Kosztuje tysiąc czterysta. Ale luksus, luksus, to wygląda naprawdę fantastycznie. I do tego dokupimy ubikację. Myślę, że taka zwykła ubikacja byłaby na miejscu, ale do tego trzeba jeszcze... E, dobra. Nie wiem, czy tutaj będziemy mogli robić...
Ooh. What? Up, up, ow.
Oddzielimy to na dwie części. Może ją nawet pomaluję tutaj ten pokój, tą łazienkę. Dobra, Czesław, przygotowałbyś coś naprawdę.
Nargu Gur.
Dobra, podaj obiad. Kuźwa, nie mogę nic, znaczy nie.
Sure.
Podaj obiad. Dlaczego nie mogę nic zrobić? Coś na szybko.
Nargu Gur.
Dobra. Dobra, w sumie, dobra, dobra, idź, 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 idź. O, dobra. Zaraz przyjadą goście. Co tam się dzieje?
Jalon.
Dobra. Yy, za, zawołaj, przepędź, <laughs> przyjazne powitanie. Dobra, pierwsze goście już są.
Pervo!
Yy, No i dobra. Trochę nietypowo tutaj przydałaby się ścianka, która by odgrodziła i wtedy byśmy mogli już spokojnie... O!
Susu.
Hmm. Susu.
Jezu! Może przyszedł, szkoda, że jakby przyszedł Krzysiek, to można by zrobić coś takiego. Dobra, mamy jedzenie, możecie sobie wziąć i zjeść. Ha! Piękny ubiór Czesława, co? Ma ten styl, dobra, czemu radio nie gra?
Fibby Fibby. Oh, Barneets.
Mm-hmm.
Hmm.
Zobaczmy jaką osobowością.
Lobni Pasi Patum Saha.
P, o, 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 pęcherz.
Mm.
Nagribi. Pindala Nerf to Bibzana.
Użyj. I może, może byś się przespał.
Sa.
Susu.
O, ty...
Manuka Lepto Mahib.
Gabasa.
Hi, Victor.
Sabledi.
Mm-hmm.
Ah, Kunadata, come on.
Magala
Shimaka.
No oni się tutaj bawią.
Wanda.
O, przyjechał Krzysiek. sto pięćdziesiąt simów. Myślałem, że więcej. Nie wiem, ile on tam pracuje.
No search me are. Batum.
<laughs> Shaka Fimi Dune.
Yy, czy ja będę mógł tutaj się załatwić?
Derpa Lurb.
Użyj. Nie wiem, czy przy,
Uh-huh.
Money.
przy wszystkich będę mógł to zrobić. Chyba nie, niestety. A dobra, czekajcie. Będę mógł chyba. La pa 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 pa. Dobra, zaraz tylko zrobimy najpierw ściankę, która mogłaby oczywiście oddzielić naszą... Nie, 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 nie. Tak, nie, tak, nie, tak, panowie, panie. Co jest? Nie da rady, tak? A może tak? Kuźwa, to okno musimy chyba stąd spierdzić. Dobra, spierdzielaj. Yy... Będzie na razie bez okna. Jeszcze raz. A, myślałem, że okno... Myślałem, że... Nie da rady? Dobra, będzie taka mniejsza trochę ta łazienka. Co jest grane? No żeby kuźwa... Zgubić może, dobra. Jeszcze obniżmy tą... Nie, już się nie da. Co jest grane w ogóle? A, bo wanna jest. Dobra, zrobimy inaczej. To jest chyba wanna, dlatego. Czy, czy kasy nie mam w ogóle? Ja się zastanawiam, czy kasę mam w ogóle. A, bo ja kasy nie mam. Dobra, ja kasy nie mam. Kij.
Mmm.
Trzeba by coś zlikwidować, ale na razie tego nie będziemy robić.
Neep neep. Harwo.
Oh, Gabba.
Pa, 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 pa. Fajnie to rozmieściłem, widać, że wszystko w miejscu.
Ib. Corbalet.
O, jakieś...
Uh.
Czy to jest...
Mm-hmm.
Jakaś bajka, dobra.
Quib Quab.
Nie wiem, czy będę mógł tutaj...
Gossip.
Nie, nie będę mógł zrobić...
Mm-hmm.
Boston.
Dobra, może sobie pójdą.
Shimana Batso.
Ona wyszła już? Poszła sobie stąd?
Ugh. Oderna Weeby.
Co jest grane?
Nakishi. Flasho!
Wiz.
Flash!
Nushta.
Dobra, czekajcie.
Nanama.
Czemu oni nie mogą tutaj wyjść?
Blonde.